Hej, cześć, siemano, siemaneczko, ja jestem Paweł i witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku GTA 5 Prawdziwe Życie. Moi drodzy, witam was już w online. Tak, jest to online, zdobyłem jakoś, dałem radę, moi drodzy, zdobyć to. I co? Lecimy dalej. Lecimy dalej. Moi drodzy, plan na dzisiejszy odcinek jest taki, ale zanim wam powiem plan na dzisiejszy odcinek, oczywiście, moi drodzy, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Ktoś do mnie już dzwoni. Dobra, wychodzimy. Wchodzimy do garażu, bierzemy auto i jedziemy, moi drodzy. Ale teraz zapytać, gdzie jedziemy. Otóż, moi drodzy, <clears throat> nie wiem, jak zakryć ten dach. Nie mam kompletnie zielonego pojęcia, jak go zakryć, moi drodzy. Stul dziurę. Dobra, moi drodzy. Mogę dzisiaj trochę tak mówić i nie mówić, bo, moi drodzy, dzisiejszy dzień a naprawdę istna tragedia jakaś. Ale najważniejsze, że zdobyliśmy te GTA Online, moi drodzy, i no. Dobra, jedziemy na paczkę G, żeby zdobyć, moi drodzy, kaskę. Otóż, a żeby zdobyć tą kaskę oczywiście, no to musimy, wiecie, zarabiać i wszystko. Moi drodzy, ja mam teraz już taki biznes, w sensie takim, że naprawdę głowa mała. O, dostaliśmy wiadomość. Wydaje mi się, że pogardzisz małą pomocą. Pogardzisz małą pomocą, więc ukryłem dla ciebie paczkę, żeby gliny się nie zorientowały. Paczka codziennie będzie schowana w innym miejscu. Widzicie? Czyli ta paczka jest codziennie. Czyli no, moi drodzy, trzeba będzie zbierać te paczki, bo za nie też dostajemy kasę. Oczywiście, a kasa jest tutaj jak na razie, moi drodzy, najważniejsza. Dobra, lecimy. O! Przeszukaj teren i znajdź paczkę G, czyli tego Geralta z nagrodą. Geralta. Okej. <clears throat> Moi drodzy, w ogóle to jest bardzo zabawne. O, mamy. A teraz... Tu. Co to jest? Aby zebrać produkt LD Organis. What the fuck?
Okej, drugi poziom mi wbił, ale... Zbir, okej. Siema, mam prośbę. Moja ostatnia partia LD Organics właśnie zniknęła z magazynu. Nieuczciwa gra, nie wątpię w to. Ale krążą plotki, że udało ci się część znaleźć. Jeśli uda ci się utrzymać trop i dostarczyć wszystko z powrotem, to do magazynu to się odwdzięczę. Okej, moi drodzy. Musimy wpłacić tą kasę teraz. Oczywiście wpłacamy ją w taki sposób, że lecimy tu, tu i tu. I wpłacamy, moi drodzy, 16 tysięcy. Nieźle. Dobra, lecimy dalej, moi drodzy. Nie zwalniamy! Atakowanie innych, uszkodzenia cudzych rzeczy doprowadzą do pogorszenia twojego stanu psychicznego. Aha, to nieźle, moi drodzy. Teraz tak, moi drodzy. Czy lecimy na dziuplę? Na dziupli to może być, wiecie, rzeźnia, nie? A tutaj jeszcze mamy jakiegoś Richarda Mirca, tak? Tak on się tam nazywa, moi drodzy? Czekajcie. Richard Majestic jakiś. No to zobaczymy, co on tam chce, moi drodzy. I myślę, że będziemy lecieć na dziuplę, ale dostałem informację, że ta dziupla tam będzie strzelanina. Dlatego czy my już chcemy się kurde, można powiedzieć jakby, no bo teraz nagrywam akurat, można powiedzieć, że drugi odcinek. No, ale czy my się chcemy strzelać w drugim odcinku już? Co jest? Okej. Typek podszedł do mnie, żeby tylko powiedzieć holy shit. No to nieźle, mordo, się tu zabawiasz. Dobra, idziemy zobaczyć, co on tutaj chce. Tutaj jakaś babka w ogóle coś robi, dobra. Co my mamy? Solomon to jest! Mów mi pan Richard, tak, ten pan Richard, ktoś włamał się do mojego studia. Moi pracownicy zachęcają policję do poszukiwań, ale nie oszukujmy się, LSPD nie znalazło nie znalazłoby nawet dziury w pączku. Poza tym ta sprawa wymaga bardziej osobistego podejścia. Ponoć to twoja specjalność. Przyjedź do mojego studia na rekonesans. No już akurat przyjechałem, także możemy pogadać. Okej, czyli ktoś go okradł, moi drodzy. O, faktycznie! Co jest?
Patrzcie. A ta <gasps> Nie ma tej mumii nawet tutaj, co była, z tego co pamiętam, okej. Widzisz, ukradli moją bezcenną kolekcję. To miasto schodzi na psy. Kiedyś bycie bogatym było przyjemniejsze. Słuchaj, znajdź moją kolekcję i odwiedź ją do studia, a zobaczysz, jak dbam o przyjaciół. Potraktuj to jako zachętę. Ej, faktycznie, moi drodzy. Ale co, oni se tak tu stoją i nic z tym nie robią? Kapelusz jest, ale nie ma praktycznie połowy tego, ale jest kurde ten. O, ręka jest, okej. No dobra, moi drodzy, no to będziemy starać się oczywiście tutaj, wiecie, szukać tych rekwizytów czy czegoś tam. Wziąłem się napić Tigerka, moi drodzy. Dzisiejszy odcinek też nie będzie zbyt długi, ale mam nadzieję, że dłużej potrwa niż poprzedni. Dobra. <clears throat> Moi drodzy, co wy na to? Bo tutaj są też misje takie. Co wy na to? Ale nie, no na tą dziuplę jak pojadę, ja nie mam... Wiecie co? Nie mam lepszej... Tej... Lepszego... Jak to się nazywa? Tu się wjeżdża, czy tam się... Co? A tu się wyjeżdża, dobra. Lepszego auta. Ja nie wiem, jak zakryć ten zasrany dach. Tu się włącza lampy. Tego my nie chcemy. Dobra, wiecie co? Nie, dobra, tego nie chciałem. Dobra. Tutaj mamy też jakiegoś Hardcore Comics Store. Jest, to jest taka tragedia. Dobra, wiecie co? Ten odcinek poświęcę może trochę na ubieranie naszego bohatera. Ponieważ jak sami wiemy, no wizerunek no to nie jest jakiś taki, wiecie, fajny. No ale jakoś fryzurę chociaż mu zróbmy czy coś, nie? Bo te dready to faktycznie nie pasują, tu mam wrażenie. Okej. Stanęliśmy naszym niebogatym autem. Dzień dobry.
We are gonna have some fun.
A tam nie ma osoby. Dobra. Ryj to on ma nie taki za ciekawy, moi drodzy. Dobra. Jak go ubieramy? Teraz pytanie do was. Czy może jakaś taka fryzurka? O, taka na przykład. Albo taka o. To jest też bardzo ciekawa.
Pytanie. Albo taka o. Nie no, takie to żołnierskie cięcie. To mi się podoba. Warkoczyki bez supów. To jest takie... Nie no, bardziej czarny bym chciał. Albo Teo tutaj. Musimy, moi drodzy, z tutaj naszego tego ziomka zrobić takiego, wiecie, groźnego. Dobra, wiecie co? Zobaczymy. Najwyżej później zmienimy.
What's your scent? I'm in love with it.
Okej. Ciekawie, ciekawie. Brody. Jakieś brody może mu tu damy, ale wszystko jest zablokowane, moi drodzy. Nie możemy mu dać jakiejś za specjalnej tej brody. Nie, na razie bez brody może.
Bye-bye, beautiful.
Dobra, jakoś on tam wygląda. Moi drodzy, jakoś wygląda nasza postać. No, nie jest to najlepsze, co widziałem w swoim życiu i wy pewnie też. Ale no, czas w końcu coś porobić z tym naszym głównym bohaterem. Dobra, moi drodzy. Wiecie co? Poczekajcie, postać, akcesoria. Kurde, mamy maski też takie bardzo ciekawe, ale... Czy teraz ogarnie się dziuplę faktycznie? O, dostałem gmaila, poniżej zawartość zestawu. A, jakieś te. Dobra. Właśnie, bo ja nie patrzyłem tutaj co jest, bo tutaj można kupywać jakby takie, wiecie, rzeczy. Siedziba Great Chamber. Okej, to też jest za darmo. Przez to, że ja mam jakiś zestaw początkującego kryminalisty, to ja mam tutaj te wszystkie rzeczy no, za darmo na razie. Nazwa klubu, warsztat. Jezu, jakie to drogie wszystko jest, nie? Ale chociaż styl wybierzemy, wiecie?
Ile? 138. Patrzcie, 400 musimy dać tysięcy. Nie, no wiesz. Dobra, wiecie co? Nie będę się tu długo zastanawiał. Kupimy po prostu to, jakie jest. Rudera, nie rudera. Ważne, że jest. Lecimy, kupuj bezpłatne. Mural, dobra. Trwa zakup. Ustaw punkt. Dobra. Zobaczymy, gdzie to jest. 4 km, ktoś do mnie dzwoni. Prezydent. Jakiś. Szukanie strachy. Okej. Dobra, mamy 4 km. Malk do mnie dzwoni.
Yo, you the cat that took the clubhouse out of receivership? I'm like the manager caretaker. Swing by the joint and I'll talk you through a few things.
Okej, ziomek powiedział, że mam do niego wpaść i obgadać parę spraw, moi drodzy. Dobra, no to lecimy. Myślę, że widzimy się już na miejscu, moi drodzy. Ja będę wam tu przedłużał. Dobra, moi drodzy, dojechałem już tutaj, gdzie miałem dojechać. Ten klub motocyklowy, tak? Chyba to jakoś tak się tam nazywa. Zobaczymy, o co tu chodzi. Wczytuj się, no.
Yo, good to see y'all. I'm out. Over from LC, looking after these joints. You taking over this clubhouse? All right, all right. I guess you're gonna be starting some kind of MC chapter of your own?
Mhm.
This got all the recreational facilities your crew gonna want. Darts, juke, arm wrestling table, working bar, whatever, whatever. Yo, you gotta invite some prospects. Get them to join the club, then you lay down the hierarchy. You usually need like a VP, a road captain, a sergeant at arms, definitely an enforcer. You know, something like that. Each role got its own perks and its own responsibilities. Hey, it's good to keep shit organized, because there's jobs out there folks will pay an OMC to do. Get them out of trouble with the 5-0, run protection, make hits, you know, whatever. Work goes up on the board, and you can take it if you want it. What else you need to know? There's plenty of room to store your bikes. Every club member gets a spot. If y'all want to set up a bike shop, we can make that happen. You got to pay for the work, though, on all those rides. But it's all good, because you got a cat on site. There's a spot where a gun locker can go, should y'all need the artillery stored in the building. And then we got a PC back here on the anonymity network. Ha! You seen that shit? The feds don't pick you up. You can hook it up with these internet cats to run illicit businesses. Take a look at that shit. For real. You'll thank me. And that's that, baby. I'll be in touch if you're taking any of that club business. Otherwise, enjoy the place.
Ale motocykl ma! Bardzo fajny. No i dobra. Okej, jakieś tutaj te dostałem. Z tej strony DJM. Okej. To pseudonim, tak na marginesie. Zainstalowałem ci w siedzibie klubu laptopa z dostępem do Darknetu. Jeśli chcesz docisnąć pedał gazu i zarobić trochę kasy, to zaloguj się i kup sobie wytwórnię lub dwie. Tak, zdaję sobie sprawę, że motory nie mają pedałów. Chyba że jesteście gangiem rowerowym, a w takim razie popełniłbym spory błąd. No mordo, nie jestem żadnym gangiem, tylko jestem ziomeczkiem, który szuka gangu. A, w ogóle, moi drodzy. A propos gangu. Moi drodzy, tak, co miałem mówić? A, to, że szukam osób, moi drodzy, jak sami pewnie wiecie, szukam osób albo na nagrywki, albo na live'y. Jeżeli ktoś jest chętny, to zapraszam na GTA 5 online, moi drodzy, na PS4. Także zapraszam serdecznie, moi drodzy. Dałem informację nawet, że jeżeli ktoś jest chętny, bez żadnego problemu, moi drodzy, może wbijać na nagrywki. Tylko że oczywiście problem jest taki, że nie będziemy grać z innymi graczami, tylko będziemy na ten prywatnym jakby tutaj tym grać, tak jak ja gram na przykład, patrzcie. Zamknięta sesja ze znajomymi. Żebyśmy my tylko byli, także no. Dobra, moi drodzy, może pogramy w te rzutki. Zobaczymy. Liczba gier 1. Jak to działa? Coś... Okej, rzucamy rzutką. O, ale lagi! Coś lagi, to tak ma być chyba, nie? O fuck. O fuck. O fuck. <laughs> Dobra, zdobyliśmy jakieś tam punkty zdobyliśmy. O nie no! Ale lagi. What the fuck. Prawie to czarne. Ej, a to nie było tak, że w tych rzutkach, że... Ło, w dziesiątkę, ale essa. O nie. Jestem gówniany w te rzutki, moi drodzy. Ło, w dziesiątkę znowu. Aj, blisko. Dobra, moi drodzy. Weź wyjdź mi stąd, wyjście. Dobra. Co my tu jeszcze mamy, moi drodzy? Co my tu jeszcze mamy? Mamy jakieś te... Okej, to jest to, co on mówił, tak? Że jak będziemy tam czegoś potrzebować, to mamy wejść na dark web.
Greetings, new user.
Witaj, nowy użytkowniku.
Wonders of modern technology have gifted us A small oasis in this desert of our surveillance state. This brief respite from the X-ray gaze of civil servants, spooks, and spouses. So let's use it to make as much moolah as we can. Should you like, I can help you produce, market, and sell quality counterfeit documents, unimpeachable fake cash, dank-ass marijuana, Moorish methamphetamine, or your realtor's favorite cocaine. With my vast knowledge and your time, effort, and bank, we'll be unstoppable. Please be advised, only one business of each type can be owned. Resupplies and sales are your responsibility. Administrative fees will be charged for every transaction, and your business may draw unwanted attention from law enforcement or other malefactors, but <laughs> that's half the fun. Message me for further details. Your friend, Long John Teabag.
Dobra, zamknij dupę już. Każdy dureń wie, że gospodarka już ledwo zipie i dobry szef u sterów tej dziury mógłby nadrukować dość twardej waluty. My tę gospodarką utopić w parę miesięcy. Dobra. Wiecie co? Ja myślę, że na razie nie będziemy żadnej tutaj, wiecie, rzeczy ani nic kupywać. Tylko po prostu, no, będzie inaczej. Dobra, moi drodzy, bo ja już gadam takie rzeczy, że to jest tragedia. Ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, moi drodzy, łapeczka, moi drodzy, i subskrypcja. Jeśli jeszcze jedno. Hej, jeszcze jedno. Jeśli chcesz dodatkowo zarobić, inwestuj... A, no tak. Nie, w jakieś warsztaty mam inwestować. Dobra, moi drodzy, ja was żegnam. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Jeżeli wyszedł krótki ten odcinek, no to moi drodzy, przepraszam bardzo, ale no, tak miało być najwyraźniej. Albo nie, nie wiem. Mówię, <clears throat> ja się z wami żegnam. A i moi drodzy, jeszcze jedno. Się zatrzymam nawet specjalnie. Moi drodzy, jeżeli chcecie, ja tutaj oczywiście nikogo nie zmuszam, ale fajnie by było, jakby ktoś wpadł. Moi drodzy, jeżeli chcecie wpaść na nagrywki PS4 i GTA Online, moi drodzy, odezwijcie się do mnie na TikToku albo gdzieś tam. Albo napiszcie w komentarzu, kto chciałby dołączyć. Ja będę oczywiście zapraszał te osoby. I moi drodzy, ja się z wami żegnam. Także na razie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.